Dzisiaj opowiem o tym, jak robić i jak ja robię wisiorki. Przybliżę trochę, żeby było widać. Tu mam jedną część formy, tu jest druga. One są odlane osobno, to jest silikon, który jest podobny do gumy. Jedna część jest taka, druga taka. Tu się łączą. I tutaj na nitkę, żeby na nitkę otwór był, to wstawiam tutaj takie, takiego pręcika, który w głowie jest. Będzie w głowie. Później go wyjmę i to w ten otwór się włoży nitkę. Może przybliżę jeszcze bardziej, żeby było widać. Tu jest pręcik. Można go wyj-, wyjm-, wyjmować, wkładać. Tak jedna połówka tej formy wygląda. I tu jest druga. To trzeba łączyć. Tutaj wstawiam w takie, o, takie jakby naczynko, które się zwęża i u góry się rozszerza. Trzeba je dobrze włożyć. Tak stawiam i tutaj, tu wlewam w ten otwór, tu wlewam żywicę. Żywicę. No, można zauważyć, że w słowie żywica jest słowo żywi. Możecie być żywi, nosząc ten leczniczy wisiorek. No, tak on wygląda tu na, na mojej szyi. Mam dwa wisiorki. Jeden taki, drugi taki. O. Tak więc już wiadomo, jak ja, jak ja te wisiorki tworzę. Mamy tę formę. O. Jeśli chodzi o odkrywanie, przekazywanie mi prze, przez moc y, tej wiedzy, że wisiorek leczy, no to było tak najpierw, że <clears throat> Moc umieściła w słowa, słowa polskiej w piosenkach Beatlesów o tym, że ja będę leczył. Mniej więcej, tak? Później ja musiałem okraść i podpalać trochę, aby mi to później było wypominane i między to było potrzebne dla wielu rzeczy, ale główną przyczyną tego było to, że później <clears throat> moc umieszczała słowa drażniące w, w, o, o tym, że podpalałem i okradałem w słowach moich y, przyjaciół. I kiedy ja kupiłem wisiorek, oni mnie drażnili i ja im po prostu y, przez to nie chciałem dać tego wisiorka, który kupiłem, i dzięki temu, że nosiłem go sześć, sześć miesięcy czy rok, y, zauważyłem, że on ma działanie lecznicze i nie dałem im przez to y, tego wisiorka. Tak więc mniej więcej dzięki temu możecie się dowiedzieć o tym, że on, on leczy. To jest bardzo złożone. <clears throat> Życzę wszystkim, aby osiągnęli <clears throat> boskość dzięki temu leczniczemu wisiorkowi.